Witajcie kochani, dzisiaj będę drapać zdrapki z pensjami samymi i mam tutaj naszykowane trzy zdrapki. Mam mega pensję, ekstra pensję i samą pensję taką. Zobaczymy, co tutaj wyniknie z tego, która pensja będzie łaskawsza. W ogóle mam je spięte takim fajnym spinaczem, dostałam od pani w kolekturze. Ten spinacz wygląda tak. Nie wiem. Nie wiem, czy widzieliście to. Może nie wszyscy, ale ja dostałam taki spinacz. No, ja to zawsze coś dostanę. Albo czekoladkę, albo spinacz, a to zdrapkę za darmo. No, też się zdarzało. Wystarczy się czasem uśmiechnąć i być miłym dla ludzi. Ech, i zobaczymy, co tutaj będzie. Ja się nie mogę doczekać. Ja się po prostu nie mogę doczekać, jak zacznę je drapać, bo jak sobie tak pomyślę, że ja bym wygrała tutaj główną wygraną w którejś tej zdrapce, to powiem Wam, hmm, <laughs> fajnie by było, bo jakbym nic nie robiła, a pieniądze mi przez parę lat by wpływały na konto, no, no wiecie, <laughs> wiecie, no, sztuką jest zarobić, a nie narobić się. No, więc y, tylko takie wydrapanie takiej zdrapki to nie jest praca, prawda? No właśnie, to jest <laughs> szczęście. No nie wiem, chyba tak, ale do pracy bym chodziła. Chodziłabym do normalnej pracy, wiadomo. Są takie rzeczy, które nie są zastąpione przez pieniądze, na przykład kontakt z ludźmi, prawda? <laughs> No właśnie. Okej. Okay. Jeszcze chciałabym na koniec pozdrowić
Agnieszkę i Tomasza Poćwiartowskich. Ostatnio Tomasz napisał mi, że są moimi fanami. Bardzo cieszę się, że komuś podoba się, w jaki sposób nagrywam i prowadzę swój kanał. Czarują dla mnie moje zdrapki, żeby wpadł mi niezły grosz. <laughs> Dziękuję Wam, kochani.
Jeżeli sami chcielibyście być pozdrowieni przeze mnie w następnym odcinku, to oczywiście napiszcie mi w komentarzu o tym. Pozdrawiam Was serdecznie i miłej zabawy.
No to sprawdźmy, co się kryje w pensji. Zobaczymy. Tutaj jest jedenaście i dwadzieścia cztery. Coś mi się ciężko to ściera. Nie podoba mi się to. Chyba drapaczek mi się stępił, ja nie wiem. <laughs> Mm, Tutaj jest dwadzieścia dwa. No strasznie mi się ciężko drapie. Spójrzcie, nic. Kompletnie nic mi nie drapie. Bardzo mi się to nie podoba. Strasznie się męczę. trzydzieści dwa. No nie. No muszę chyba zmienić go.
Zamieniłam drapaczek na poczciwą pięciozłotówkę i zobaczymy, jak to będzie z nią. I z tego, co widzę, że jest fajnie, fajnie mi tutaj ściera. Zobaczmy te liczby, które mi tutaj się pokazały. No niestety, <laughs> z tego co widzę, nic z tego nie będzie. Spójrzcie. No nie. Gdzie są te literki kontrolne? Zaraz się przekonamy. O, są. Spójrzcie. Pustak. Kolejna zdrapka. Zobaczcie, jak się pięknie tutaj świeci. Zobaczymy, co tutaj będzie. Czy jakaś wygrana nam się trafi, a może nie. Zobaczmy. trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, zero trzy i zero osiem. Takich liczb szukamy. trzydzieści trzy. No, obok trzydzieści cztery, więc to jest bardzo zły znak. Proszę bardzo, siódemka, a ja przecież mam ósemkę. Oj, fatalnie coś czuję, że będzie, ale nic, zobaczmy dalej. Może mi się trafi jakaś wygrana, nawet taka malutka, na pocieszenie, no. Zwrot za zdrapkę? Mm, nie, <laughs> nie ma nic, znowu pusta zdrapka. Ostatnia szansa w mega pensji. Może tutaj się trafi jakaś wygrana, chociaż taka mała, ale żeby mi się trafiła. Spójrzmy, to są wygrywające liczby. Trochę nie widać przez to światło, prawda? No tutaj muszę znaleźć taką samą liczbę. No i teraz szukamy. zero cztery, osiemnaście, trzydzieści cztery, trzynaście i dwadzieścia cztery. No nie, fatalne jest w ogóle tutaj światło, ja nie wiem, może tak będzie lepiej widać, chyba tak. Ok, drugi rządek. Czy coś tutaj będzie? Przekonajmy się. czterdzieści sześć, czterdzieści trzy, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, a tutaj jest czternaście. No słuchajcie, <laughs> nic pocieszającego, no nie ma nic. Trzeci rządek, czy coś tutaj się znajdzie? Mm. No z tego co widzę, to nic nie ma. Tutaj, tutaj jest jedenaście. No nie ma nic. Ok, sprawdzamy dalej. Czy tutaj jest jakaś liczba z wygrywających liczb? dwadzieścia dziewięć, zero trzy, mega pensja, zero siedem. No i zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. A tu mega pensja. <laughs> Fajnie by było. trzydzieści dwa. No kochani, niestety pusta zdrapka. Trudno. <laughs> Kochani, trzy na trzy zdrapki okazały się pustakami. No nic, widocznie dzisiaj miałam nie wygrać. Taka kolej losu. Pewnie kiedyś sobie jeszcze odbiję. Ale teraz chciałam Was zaprosić na jutrzejszy odcinek, gdzie będę przeprowadzać challenge z aż dwoma kanałami zdrapkowymi naraz. Co to będzie, kto to będzie, no musicie się dowiedzieć jutro koniecznie. <laughs> Więc zapraszam Was, moi drodzy widzowie. Pozdrawiam.